Oblicz miary kątów alfa, beta, gamma i delta. Przedstawione mamy trapezy. Trapez to taka figura, w której co najmniej jedna para boków jest równoległych i potrzebne nam będą własności w trapezie oraz kąty przyległe. Kąty przyległe stosuje się w ten sposób, że jak mamy prostą i podzielimy ją na przykład tutaj na dwie części, to kąty powstałe dają nam razem sto osiemdziesiąt stopni. I tak popatrzmy, skorzystamy sobie tu. Jeśli tak jest, to tutaj razem dają nam kąt półpełny, czyli alfa musi wynosić dopełnienie do stu osiemdziesięciu stopni, czyli w takim wypadku alfa to jest sto osiemdziesiąt, odjąć te właśnie sto czterdzieści, czyli mamy czterdzieści stopni. Następnie potrzebujemy własności w trapezie, czyli to, że dwa kąty leżące przy jednym ramieniu, uwaga, przy ramieniu, to jest bardzo istotne, łącznie dają nam sto osiemdziesiąt stopni, czyli kąt brązowy, niebieski sto osiemdziesiąt, zielony, fioletowy również sto osiemdziesiąt. Ramię mamy tu w tym miejscu, bo to są nasze podstawy, czyli beta plus alfa daje nam sto osiemdziesiąt stopni. I tak sobie zapiszę, beta i alfa to sto osiemdziesiąt stopni. No to w takim razie beta to sto osiemdziesiąt stopni minus alfa, czyli minus czterdzieści, a więc sto czterdzieści stopni. I to jest yy, policzony ten kawałek. Teraz jeszcze musimy tu policzyć dalej. Jeśli występuje kąt z kropeczką, to my od razu wiemy, że kąt z kropeczką oznacza dziewięćdziesiąt stopni. Czyli tu możemy sobie spokojnie napisać, że to jest dziewięćdziesiąt stopni. A więc gamma leży przy tym samym ramieniu, czyli łącznie musi dać nam sto osiemdziesiąt, czyli minus te dziewięćdziesiąt, a więc wiemy, że gamma ma dziewięćdziesiąt stopni. Przejdźmy w takim razie do kolejnego podpunktu i tu jest prosta. I ta prosta została podzielona na dwa kąty, kąt piętnaście i kąt alfa, a więc razem muszą dać nam sto osiemdziesiąt, czyli alfa to sto osiemdziesiąt stopni minus piętnaście stopni, czyli sto sześćdziesiąt pięć stopni. To jest podstawa i to jest podstawa, to jest ramię, a więc te dwa kąty alfa i delta leżą razem przy jednym ramieniu, czyli deltę musimy policzyć sto osiemdziesiąt minus sto sześćdziesiąt pięć, czyli piętnaście stopni. Natomiast te kąty leżą przy jednym ramieniu, a więc kąt A, gamma to będzie sto osiemdziesiąt stopni minus siedemnaście stopni, a więc kąt gamma w takiej sytuacji będzie wynosił sto sześćdziesiąt trzy stopnie. I to jest koniec podpunktu drugiego. W podpunkcie trzecim zaczniemy od kątów przyległych tu, czyli kąty przyległe razem dają nam sto osiemdziesiąt stopni zgodnie z tą tutaj własnością, czyli alfa to sto osiemdziesiąt minus sto sześćdziesiąt osiem, czyli jak policzymy, mamy alfę, a więc dwanaście stopni. Leżą przy tym jednym ramieniu tu, czyli alfa i beta łącznie sto osiemdziesiąt, czyli beta to sto osiemdziesiąt minus dwanaście. A więc wiemy, że beta jest równa sto sześćdziesiąt osiem stopni. Gamma i dziesięć leżą przy jednym, czyli gamma to sto osiemdziesiąt minus dziesięć, czyli sto siedemdziesiąt. Koniec podpunktu trzeciego. W czwartym zaczniemy od przyległych. Przyległe są tu, czyli alfa to sto osiemdziesiąt minus osiemdziesiąt, a więc wiemy, że sto. Leżą przy tym ramieniu, to jest ramię, bo tu są podstawy, to jest ramię. Podstawy zawsze muszą być równoległe, ramiona nie muszą. A więc beta to sto osiemdziesiąt minus ta alfa, minus tą setkę, czyli osiemdziesiąt stopni. Gamma i sto dwadzieścia leżą przy jednym, a więc sto osiemdziesiąt minus sto dwadzieścia daje nam sześćdziesiąt stopni. Koniec podpunktu czwartego. Przejdźmy do kolejnego podpunktu. W kolejnym podpunkcie mamy, ustalimy najpierw ramiona i podstawy. To jest ramię, bo nie są równoległe, a to są podstawy. A więc przy jednym ramieniu go, gamma i sto siedemdziesiąt pięć musi dać nam sto osiemdziesiąt, czyli na pewno jak odejmiemy od stu osiemdziesięciu sto siedemdziesiąt pięć, dostaniemy pięć stopni i wiemy, że gamma wynosi tyle. Teraz alfa i sześć są przyległymi, czyli alfa to sto osiemdziesiąt minus sześć, czyli sto siedemdziesiąt cztery, a beta są przy jednym ramieniu, razem dają sto osiemdziesiąt stopni, a więc wiemy, że to będzie sto osiemdziesiąt minus ta właśnie alfa sto siedemdziesiąt cztery, czyli sześć stopni. Kolejny podpunkt. W kolejnym zaczniemy od przyległych, czyli alfa to sto osiemdziesiąt minus siedemdziesiąt siedem stopni, czyli sto trzy stopnie. I w takiej sytuacji możemy przejść do liczenia przy ramieniu. To jest ramię, bo to są nierównoległe tutaj w tym wypadku. Czyli gamma to sto osiemdziesiąt minus sto trzy, czyli siedemdziesiąt siedem stopni. No a beta z trzydziestką dziewiątką leżą przy jednym ramieniu, czyli sto osiemdziesiąt minus trzydzieści dziewięć stopni, a więc w takim wypadku sto czterdzieści jeden stopni.
Do kolejnego przechodzimy. W kolejnym mamy już po dwa przyległe, a więc te dwa razem dają sto osiemdziesiąt, czyli alfa to sto osiemdziesiąt minus trzydzieści pięć, czyli sto czterdzieści pięć. Leżą przy jednym ramieniu z deltą, czyli delta to sto osiemdziesiąt minus sto czterdzieści pięć, czyli trzydzieści pięć. Tutaj jest sytuacja beta przyległe, czyli beta to sto osiemdziesiąt minus dwadzieścia pięć, czyli mamy sto pięćdziesiąt pięć stopni, a gamma i beta przy jednym ramieniu, czyli sto osiemdziesiąt minus sto pięćdziesiąt pięć, czyli dwadzieścia pięć. Przejdźmy do kolejnego. Przyległe są tu, a więc tworzą sto osiemdziesiąt, czyli beta to sto osiemdziesiąt minus pięćdziesiąt jeden stopni, czyli w takim wypadku sto dwadzieścia dziewięć stopni, a leżą przy jednym ramieniu z gammą, to gamma sto osiemdziesiąt minus sto dwadzieścia dziewięć stopni, czyli gamma to na pewno będzie pięćdziesiąt jeden stopni. Teraz tu są przyległe, czyli alfa to sto osiemdziesiąt minus sto dziewięć, czyli siedemdziesiąt jeden stopni. No to w takim razie z deltą razem leżą przy jednym ramieniu, czyli to będzie sto osiemdziesiąt minus siedemdziesiąt jeden, czyli sto dziewięć stopni. I ostatni nam został. W ostatnim musimy znowu znaleźć ramiona i podstawy. Podstawy są równoległe, czyli to są nasze podstawy, a to są nasze ramiona. I my mamy teraz yy, najpierw od yy, kątów przyległych wyjdziemy. Alfa to sto osiemdziesiąt minus sto czternaście. A skoro tak, no to wiemy, że to będzie sześćdziesiąt sześć. Dobrze. Leżą przy tym, to jest ramię, przy jednym ramieniu, a więc beta to sto osiemdziesiąt minus sześćdziesiąt sześć, czyli sto czternaście stopni. Teraz dalej. Te leżą przy tu jednej prostej, czyli kąt półpełny sto osiemdziesiąt stopni, a więc delta to sto osiemdziesiąt minus czterdzieści cztery stopnie, czyli sto trzydzieści sześć stopni. Leżą przy jednym ramieniu, a więc gamma to sto osiemdziesiąt minus sto trzydzieści sześć stopni, czyli czterdzieści cztery stopnie. Wystarczy znać te dwie własności, czyli własność w trapezie, że kąty dają sto osiemdziesiąt stopni przy ramieniu i kąty przyległe, i zadanko bardzo ładnie się rozwiązuje. To wszystko, dziękuję.